Wioska Międzylesie, nazywana kiedyś Rembergiem, leży na Dolnym Śląsku, w Górach Sudeckich, na południowy zachód od Jeleniej Góry, blisko granicy z Czechami i z Niemcami. Tereny te stanowią obszar przejściowy między Niziną Śląską na północy, a Górami Izerskimi i Karkonoszami na południu. Tutaj, u podnóża Karkonoszy, krajobraz tworzą niewielkie gospodarstwa rolne, pola, łąki, lasy oraz gęsto porośnięte wzgórza, które przecinają bystre potoki. Wielowiekowe tradycje rolnicze zachowały się tutaj niemal bez zmian. Spotykamy tu kamienne tarasy, murki i zadrzewione miedze, brody na potokach i kanały prowadzące wodę do dawnych młynów. I wszędzie są ścieżki.
Dzień dobry.
Dobry.
Trochę uśmiechu, bo kamera nie sięgnie.
Tak?
No.
Sięgnie, sięgnie. Tak, ja nie wziąłam 12, nie wiem, 12 chyba, nie? Czy nie ma?
Nie.
W ciągu minionego tysiąclecia ziemie te należały kolejno do Polski, Czech, Austrii, do Prus, Niemiec i wreszcie znów do Polski. W 1945 roku granice Polski przesunięto na zachód. Na wschodzie Polska utraciła ziemię na korzyść Litwy, Białorusi i Ukrainy, a na zachodzie przyznano Polsce tereny należące poprzednio do Niemiec. Mieszkańcy niemieckiego pochodzenia musieli ustąpić miejsca Polakom wygnanym z dawnych ziem wschodnich. W ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat niewiele inwestowano tu w gospodarkę i w infrastrukturę. Także reformy przeprowadzone po roku 1989 spowodowały upadek wielu gospodarstw. Reformy gospodarcze okazały się korzystne dla wielkich gospodarstw. Dla małych stały się one ostatnim gwoździem do trumny. W chwili obecnej, w 10 lat od czasu przeprowadzenia reform, nie ma tu już właściwie rolników.
Ale tak, no, co się zmieniło po 1989 roku?
No bardzo wiele się zmieniło, bo praktycznie gospodarka wiejska, czyli rolnictwo, przestało tutaj, w tej naszej wsi prawie przestało istnieć.
Tak?
No bo przed 89 rokiem to było tutaj dużo więcej gospodarstw, było dużo zwierząt, były krowy, to dużo, dużo krów było.
Pracowałam bardzo ciężko. Dorobiliśmy się tyle bydła. Było chyba 14 krów. Jakieś 32 sztuki bydła było. Świnie były, kaczek było tych francuskich, całe podwórze. Bo ja jestem bardzo zapobiegliwa. Ja nie lubiłam tak coś pożyczać od kogoś. Ja musiałam mieć swoje.
No a potem nastąpiła ta słynna reforma Balcerowicza i nagle wszystko przestało się opłacać. Przestało się opłacać, nastąpiła prywatyzacja, a ci odbiorcy prywatni często oszukiwali rolników, nie płacili za mleko na przykład przez 3 miesiące albo dłużej, a już potem wcale nie zapłacili, albo kupowali zboże, też nie płacili. No i albo bydło kupowali, też nie płacili. Przyjechał jakiś taki kupiec, załadował jakiegoś tam byka, pojechał i zniknął. I potem trzeba było chodzić i prosić, proszę, dajcie mi pieniądze za tego byka. Ale on już zbankrutował i powiedział, to ja nie mam pieniędzy, to co mam dać?
Adam Zaprucki, syn pani Haliny Zapruckiej, należy do rolników, którzy porzucili pracę na roli. Pracuje on teraz w Niemczech.
No i on tu sobie trochę tam gospodarował jakieś parę lat, nie? 4 lata. A później wszystko sprzedał, te krowy, bydło. Jedna krowa tylko jest.
Ale dlaczego sprzedał?
A właśnie powiem, bo widzi pan, są ludzie, którzy potrafią na przykład myśleć dobrze i potrafią sobie dawać radę we wszystkich sytuacjach. Natomiast nasze państwo rozłożyło rolników na łopatki, jak to się mówi, nie? Zniszczyło rolnictwo, nasze państwo, nasze rządy. Były to różne, i komunistyczne, i takie troszkę niby święte, takie różne, nie? <laughs> Co będę mówić takiego? No i to gospodarstwo już upadło, nie ma nic. To jest tylko jedna krowa. I ziemi jeszcze trochę. Część ziemi też Adam sprzedał. Właśnie dzisiaj byli ci ludzie. I to gospodarstwo już właściwie ruina. Nie ma nic, tylko tyle, że mieszkamy. I ta jedna krowa tylko moja. To wszystko.
Te domy pamiętają jeszcze dostatnie niemieckie czasy sprzed wojny. Stary budynek ewangelicko-luterańskiego kościoła w Kromnowie zamieniony został na stodołę. Nad brzegami wielu potoków stały młyny wodne. Stary dom należący do młyna stoi jeszcze w Międzylesiu. Sam młyn jest ruiną. Obok młyna była dawniej restauracja. Nazywano ją Ramberg Schenke. Nieco wyżej, na wzgórzu obok starej ścieżki wiodącej do Kopańca, dawniej Seifershau, stoi dom zbudowany w 1915 roku przez niemieckiego producenta samolotów. Nie wszyscy mieszkańcy niemieckiego pochodzenia opuścili te tereny po II wojnie światowej. Nieliczni zostali.
Hm?
Gdzie się pani urodziła?
Wo sind Sie geboren?
Hier.
Hier.
Tutaj, w Antoniowie.
In Antonio.
Ja.
Wie heißt das jetzt?
Jak to się wtedy nazywało?
Antoniwald.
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 Hm?
Und warum sind Sie hier geblieben?
Inni Niemcy wyemigrowali.
Die anderen Leute müssen nach Deutschland
Dlaczego pani została?
Ja, fragen Sie mal.
gehen.
Niech pan zapyta tych innych Niemców.
Naja, ich habe dann den Polen, der hier reinkommt, da haben wir, naja, wir waren nicht verheiratet, aber haben so zusammen gelebt, bis er gestorben ist.
Poznałam pewnego Polaka. On się tu wprowadził. Nie braliśmy ślubu. Żyliśmy razem aż do jego śmierci.
Und der trunk auch gerne ein,
Zaglądał do kieliszka, ale dobry był z niego człowiek.
aber war sonst so gut. Ach, Telefon.
O, telefon.
Nu geht ja. Ja, ist kalt. Ja, heute ist kalt. Gestern war es nie da.
Wieśko, wieśko za porogiem Poroszenką. Hej, dolinою, hej, широкою козаки. Hej, широкою Порошенко. A podała кажуть, закайдала.
Pani Halina piecze jeszcze od czasu do czasu chleb i robi to dokładnie tak, jak jej matka, wtedy, kiedy jeszcze mieszkali na ziemiach należących dzisiaj do Ukrainy.
Żona na pewno śpi jeszcze, nie?
Tak, tak.
Bo po co miała wstawać?
Ale ty też mała ochota, żeby zobaczyć, ale dzieci są same. Jeszcze nie potrafią.
Bardzo długi stół, taki, bo nas było bardzo dużo. Rodziców dwoje i 12 dzieci, bo jedno maleńkie zmarło, nie? To już tyle, prawda? 14 ludzi. I zawsze na tym stole leżał bochenek chleba, bo mama piekła moja. Nóż, jakby ktoś przyszedł, dzbanek wody. Zawsze tak było, nie? Bo ktoś przyjdzie głodny, no to proszę bardzo, jest. Ale ludzie się cieszyli, byli szczęśliwi i radośni. W naszym domu zbierała się młodzież i ukraińska, i polska, i śpiewaliśmy pieśni różne, ludowe i piękne polskie, patriotyczne. Hej, hej, na горою козаки йдуть, на горою козаки йдуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть. Hej, dolinою, hej, szerokою козаки йдуть.
No siadaj, ciotka, nie idziesz?
Chodź, posiedzisz, pogadasz jeszcze.
No, do domu też trzeba iść od samego rana.
Czekaj, bo tam pan siedzi, bo tam dla pana kawa.
A tu przeszkadza.
Tu siadaj.
Tu do tyłu.
A co to do tyłu, do przodu?
Może tu przeszkadzała.
To jest historia, której nie znają.
Tak, tak. To jest faktycznie, to jest, no bo przecież ja się urodziła tam na wschodzie, a później nas zabrali.
Tak.
Wywieźli nas Na Syberię.
Tak? Ale dlaczego?
Tak, myśmy na Syberię. No to tak, jak ruskie, Niemcy zajęli Polskę, ruskie swoją połowę, a Niemcy swoją.
Aha. Mhm.
I tak w ten czas myśmy zostali, w ten czas nas wywieźli na Syberię. Także to było właśnie w 1939 roku, jak wojna była.
Zaczynała, tak.
I właśnie nas w ten czas wywieźli na Syberię. To u nas było, rodzina była 6 osób i mama, tato to było 8.
Tak.
Tak. Także myśmy nas wszystkich zabrali na Syberię. Przyjechali ruskie z sańmi i na jedne sanie wszystko pół godziny zabierać się. I to wszystko tak za tego.
Tak szybko.
<clears throat> I to pod bronią byli wojsko. Także trzeba było się zbierać. Także nic nie pozwolili zabrać. No co można na jedne sanie, jak jeszcze dzieci byli małe i wszystko to nie można było zabrać tego.
Tak.
A na Syberii to było ciężko. Mrozy były okropne. Ja nogi odmroziła, nos odmroziłam.
Tak? O.
Tak, no bo jak tam było 40 stopni mrozu, to już trzeba było.
Ja też tam chodziłam do pierwszej klasy ukraińskiej. Musiałam się uczyć po ukraińsku, bo już Ukraina nastała, nie? No a potem chodziłam do klasy drugiej, już do polskiej, ale Ukraińcy już wtedy nas bardzo prześladowali. Całe wsie polskie mordowali, objechali na przykład dookoła wsi takimi wozami, to się nazywały forszpany jakby, nie? Takie wozy konne, dwa konie albo jeden. I także nikogo nie wypuścili z tej wsi. I wszystkich wymordowali nożami, siekierą, nawet piłą do drzewa, tak co się tnie, obcinali nogi i tak dalej. Małe dzieci rozbijali o słupy telefoniczne. Także to było tragedią.
Kiedy to było?
No 42, 41, 43 to było tragedia. Wtedy Niemcy tam byli. Ale to tak, Niemcy przyszli, potem wyparli ich Rosjanie. Potem znowu Niemcy wracali. I tak co chwila było u nas, w naszym miasteczku. To jest, nazywa się Stojanów.
Gotowe?
Niezależnie od problemów jest też wiele rzeczy, które cieszą. Na przykład szkoła w Kopańcu, gdzie entuzjastyczne grono nauczycielskie pracuje nad harmonijnym rozwojem powierzonych im dzieci. Zajęcia ruchowe i ekspresja artystyczna to ważne przedmioty w programie tej szkoły.
Inaczej by było.
Przedmioty ekspresji artystycznej prowadzą artyści mieszkający w okolicy.
Zaraz. Teraz auto, no. Co? Czarną kredkę?
Karol, otwórz okno.
Artyści mają wielki wpływ na życie kulturalne regionu. Jak na przykład Beata i Marcin, którzy w Antoniowie mają pracownię witraży.
Przenieśliśmy się z Warszawy, bo to było nasze marzenie. To było nasze marzenie, żeby mieszkać na wsi, ale i w górach. To był taki specyficzny czas w Polsce, że była coś w rodzaju mody. Moda w pewnych subkulturach na poszukiwanie innego życia. Wtedy jeszcze nie mieliśmy pomysłu na to nasze życie, czyli to, co robimy teraz. W tej chwili mamy pracownię witraży i kiedy się znaleźliśmy tutaj z Warszawy, kiedy nas przywiózł znajomy dużym samochodem, wyjął nasze meble, nasze rzeczy, zostawił nas i pojechał 500 kilometrów do Warszawy, to my usiedliśmy, no pięknie jest wokoło, ale gdzie my jesteśmy? Właśnie chcemy się otworzyć na ludzi, którzy, mam nadzieję, lubią przyjeżdżać tutaj właśnie w nasze tereny. Tylko ja zdaję sobie sprawę też z tego, że ludzie, którzy przyjeżdżają tutaj, muszą wiedzieć, że coś jest tutaj atrakcyjnego dla nich po prostu.
Hej, dolinою, hej, szeroko. Hej, szeroko.